Hala jest mocno zaawansowana. Nie mogliśmy Was dzisiaj wszędzie poprowadzić, ponieważ rzeczywiście tempo prac jest bardzo duże i zaawansowane, także wylewamy już tu posadzki. Jest, jak widzieliście, rozłożona już instalacja sanitarna, instalacja elektryczna, rozprowadzamy wentylację. Ja kiedy jestem tutaj, to codziennie jest mi trudno tak ocenić, ale teraz nie było mnie przez kilka dni i już tuż za mną widzimy kawałek tej ciemnej elewacji, która jest już tą elewacją z tyłu, za mną, od strony parku docelową. Także te prace nabrały teraz bardzo dużego tempa. Za chwilę będziemy wchodzili z tymi pracami, które będą tak zwane sportowe, tak? Czyli z montażem trybun, z montażem parkietów, tak? To niezwykle ważny element. Przyspieszyliśmy przyłącze, za co dziękujemy tutaj PG już na maj, żebyśmy już halę dosuszali, abyśmy te prace wewnątrz posadzkarskie, właśnie związane z położeniem przede wszystkim parkietu, żeby były tu dobre warunki do pracy. Będziemy mieszkańców jesienią, myślę, zapraszali już tutaj na otwarcie tej hali.
Trwają prace wykończeniowe sufitu podwieszanego, również prace wykończeniowe trybun oraz przygotowawcze do posadzek i pod podłogę sportową. Aktualnie prowadzone są również prace instalacyjne, instalacji elektrycznych, instalacji sanitarnych i wentylacji. Głównym etapem, który nas czeka, to wykończenie głównej hali w postaci krzesełek, podłogi sportowej i wykończenia ścian panelami akustycznymi, aby zapewnić komfort akustyczny hali. Elewacja również jest realizowana. Jest to elewacja na rąbek stojący, jest to elewacja wentylowana, spełniająca wszystkie parametry techniczne. Zadaszenie hali głównej jest zrealizowane za pomocą dwóch dźwigarów głównych. Tak naprawdę ten dach trzyma się na dwóch dźwigarach głównych. Łączna waga tej konstrukcji stalowej to prawie 300 ton, które tutaj wmontowaliśmy w grudniu i styczniu, czyli w 2 miesiące udało nam się to zrealizować. Udało nam się też zrealizować w miesiącach zimowych hydroizolację i docieplenie dachu, także obiekt na dzień dzisiejszy mamy zrealizowany w stanie surowym, zamkniętym z pracami wykończeniowymi w środku. Na dzień dzisiejszy termin realizacji, zakończenia realizacji to jest sierpień 2023.
Na ostatnim posiedzeniu zarządu we wtorek podjęliśmy decyzję na wniosek prezydenta Gorzowa o dofinansowaniu budowy Areny Gorzów sumą 2 milionów złotych, bo taką sumą w tej chwili dysponujemy. Każdy obiekt nowo powstający cieszy, oby w przyszłości był pomysł na jego eksploatację i utrzymanie. No najważniejsze jest to, że samorządy same z siebie mają siłę finansową i są w stanie inwestować na taką skalę, podobnie jak zarząd województwa, podobnie i samorządy stopnia podstawowego.